Marta Romaniszyn, witam Państwa, zapraszam na kronikę filmową gminy Kazimierz Biskupi. Dziś podsumujemy to, co działo się na terenie gminy w kwietniu, maju i czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku. W kwietniu maturzyści spotkali się na czuwaniu w klasztorze Misjonarzy Świętej Rodziny w Kazimierzu Biskupim.
Kilkudziesięciu tegorocznych maturzystów uczestniczyło w czuwaniu w klasztorze Misjonarzy Świętej Rodziny w Kazimierzu Biskupim. Zgromadzenie oprócz misji i duszpasterstwa rodzin zajmuje się także młodzieżą. Czuwanie dla maturzystów zorganizowano w kazimierskim klasztorze już po raz kolejny.
Młodzież z okolicy, z Konina, z okolicznych miejscowości przybywa, aby do północy czuwać. Mają czas adoracji, mają okazję do spowiedzi świętej, mają okazję modlić się i wypraszać swoją przyszłą drogę życia. Czy to będzie właśnie dobre studia, czy to będzie potem dobra praca, czy droga może nawet powołania misyjnego kapłańskiego.
Młodzi ludzie przyznają, że cisza i spokój kazimierskiego seminarium pozwalają w spokoju podjąć życiowe decyzje.
Przyszedłem tutaj, aby rozeznać swoje powołanie. Każdy młody człowiek przecież boryka się właśnie z tym problemem, co dalej po liceum, czy iść na studia, czy może kapłaństwo, czy zakon. I to przyjechałem tutaj, żeby w ciszy, w spokoju, ale także we wspólnocie młodych ludzi i kleryków, których tutaj już wcześniej poznałem, rozważyć to, co mam robić dalej. Czy zostać kapłanem, czy do zakonu iść, czy małżeństwo i zwykłe studia. I naprawdę ta atmosfera, która tutaj panuje, sprzyja rozeznaniu powołania. Cieszę się, że mogę tutaj być. No i mam nadzieję, że będą jak najobfitsze owoce tego czuwania. Nie tylko dla mnie, ale dla innych osób również.
Przyszłam, by porozmyślać nad swoim życiem, by ym, dojść do tego, czy którą pójść drogą, czy jakie wybrać studia właśnie w przyszłości, ym, co dalej robić, ym, po prostu w jakim kierunku iść, czy idę w dobrym teraz kierunku, czy jeszcze gdzieś się zawieruszyłam.
Z maturzystami czuwali klerycy, rozważaniom towarzyszył zespół muzyczny. O północy wszyscy wzięli udział we mszy świętej.
W maju Kazimierz Biskupi odwiedzili niezwykli goście, biskupi z Polski i Ukrainy.
Śladami świętych pięciu braci męczenników podążali po kazimierskiej ziemi biskupi z Litwy i wschodniej Polski. Przyjechali z okazji tysiąclecia męczeńskiej śmierci Brunona z Kwerfurtu, który jako pierwszy dokonał chrztu na ziemiach litewskich. Związek świętego Brunona z Kazimierzem Biskupim jest ogromny. To właśnie on spisał historię pięciu braci męczenników. To pierwsza wizyta litewskich biskupów w Kazimierzu. Ksiądz Dariusz Kaliński, pomysłodawca i organizator tej swego rodzaju pielgrzymki, ma nadzieję, że dzięki temu na Litwie i ziemiach wschodnich Polski ożywi się kult świętych pięciu braci męczenników.
Ta wizyta i znalezienie tej łączności, jaka była między Brunonem a pięciu braćmi, myślę, że zaowocuje jeszcze większym takim rozwojem pobożności ku czci świętych pięciu braci i przypomnieniem ich obecności i tej właśnie wspólnoty obydwu punktów męczeńskich.
Biskupi zwiedzili kościół świętego Marcina w Kazimierzu Biskupim, gdzie obejrzeli polichromię przedstawiającą sceny z życia pięciu braci męczenników, modlili się też przy ich relikwiach. W klasztorze misjonarzy Świętej Rodziny odmówili godzinki świętych pięciu braci, a na zakończenie odwiedzili pustelnię Kamedułów w Bieniszewie.
Zmieniali się proboszczowie, a on pozostał niezmiennie na swoim stanowisku i tak już od pięćdziesięciu lat. Jan Kwieciński, kościelny z parafii Świętego Marcina w Kazimierzu Biskupim, za swoją długoletnią służbę został uhonorowany specjalnym medalem przez biskupa Wiesława Meringa, ordynariusza diecezji włocławskiej.
U mnie to, to ja wiem, tak zleciało, że w ogóle nie wiem, kiedy to było.
O wyróżnienie dla pana Kwiecińskiego wystąpił proboszcz parafii Świętego Marcina, ksiądz Dariusz Kaliński.
W liście motywacyjnym, który skierowałem do księdza biskupa, napisałem między innymi, że wśród wielu cech takich jak punktualność, uporządkowanie, dbałość o świątynię, pobożność autentyczna. I również jest i to, że kiedykolwiek rozmawiałem z panem Władysławem Kwiecińskim o moich poprzednikach, a przecież wielu się tu przewinęło przez te pięćdziesiąt lat jego pracy, nigdy o żadnym księdzu, nigdy o żadnym człowieku nie powiedział źle. Zawsze się wyrażał dobrze o ludziach, również o moich poprzednikach kapłanach i to mnie też bardzo ujęło.
Swoją pracę w kościele zaczął, kiedy miał dwadzieścia sześć lat.
To się zaczęło z księdzem Wojciechowskim, który obecnie jest pochowany w Koźminku. On mnie tutaj zorganizował i później w ogóle jak wychodził z Kazimierza, z parafii do Kramska, to chciał mnie zabrać ze sobą. Tylko że ja się oparłem, bo mówię, to tam w obcym terenie, to mówię, mogą mi ludzie dokuczać tego, nie? I tak zostało. I w tej chwili to już jest mój dziewiąty proboszcz obecnie.
Kiedyś był jeden kapłan tylko, proboszcz. Nie było żadnych wikariuszy, jak ja tu zacząłem pracę. Dopiero to zaczęło wchodzić w późniejszym czasie. No a jak dwóch księży pracuje, to ja tak byłem jako kowal, nie? Bo to wiecie Państwo, że trzeba wiedzieć jedną stronę i drugą, <laughs> ale do siebie i to wszystko musi zawsze zagrywać, prawda?
I tak już od pięćdziesięciu lat pan Jan wstaje codziennie o tej samej porze i udaje się do kościoła. Kilometrową trasę pokonuje na rowerze, nigdy nie zdarzyło mu się zaspać.
Nie ma różnicy, obojętnie cały rok okrągły to ta sama godzina. Pół do szóstej wstaję i tu już jestem w pół do siódmej. I kończę, zamykam kościół o godzinie dziewiętnastej przeciętnie, nie? Zwykły dzień, a w niedzielę no to gdzieś o godzinie tak siedemnastej.
Co należy do Pana codziennych obowiązków?
W ogóle to jest w całości i bielizna kościelna do prania trzeba dostarczyć do tego, wymienić wszystko, w ogóle wszelkie rzeczy. Także kapłani w ogóle przychodzą i wiedzą, że musi to być i, i nie, żadnych wskazówek mi nie dawają, że to czy tamto <laughs> powinno być. Nie? Ileś razy dziennie nawet, bo ja jestem w dyspozycji dobowy po prostu.
Zdrowia.
Moje dzieci to już teraz mówią, tato, byś już to dawno rzucił, a to tak jakoś wychodzi, że nie wiem, źle bym się czuł <laughs> chyba nawet. Brakowałoby mi czegoś.
Proboszcz ksiądz Dariusz Kaliński nie wyobraża sobie parafii świętego Marcina bez swojego kościelnego.
No właśnie nie wyobrażam sobie, na razie jest pełen sił i gotowy do współpracy, a wiadomo, no, jesteśmy tylko ludźmi. Wtedy, kiedy przyjdzie czas na decyzję, to będziemy się martwić o to, co dalej.
stu czterdziestu motocyklistów z Polski i zagranicy przyjechało do Kazimierza Biskupiego na trzydniowe katolickie otwarcie sezonu motocyklowego.
Kiedyś, kiedy planowaliśmy tą imprezę, charakter imprez motocyklowych był postrzegany bardzo dziwnie. Nie? Było to kojarzone, powiedzmy, z jakimiś zadymami, rozróbami i tak poniekąd było. Zresztą niektóre imprezy właśnie w ten sposób wyglądają. I słowo katolickie to było traktowane jak coś w rodzaju filtru, bo po prostu ludzie czytając, że jest to jakaś, powiedzmy, impreza katolicka, nie zawsze mieli ochotę, powiedzmy, na nią przyjeżdżać ze względu na to, że kojarzyli to, powiedzmy, z jakimiś obrzędami i tak dalej. Nie ukrywamy, że każda impreza związana jest także z mszą motocyklową, ale to bardzo dobrze zadziałało. Przyjeżdżają tutaj ludzie o wysokiej kulturze i to, z takimi ludźmi po prostu bardzo dobrze się czujemy.
Motocykliści zwiedzili Licheń, Gniezno, spotkali się też na otwarciu wystawy Podlaskie klimaty Janusza Maksymiuka w Gminnym Ośrodku Kultury w Kazimierzu Biskupim. Artysta jest przyjacielem z lat szkolnych organizatora imprezy. Przyjechał, by zaprezentować swoje prace i region, w którym mieszka.
Tereny, które no, w sumie są nieodkryte, są sielskie, anielskie, za bardzo nie ma przemysłu, prawie w ogóle.
Jest rzeka nieuregulowana, Bug. I to naprawdę to są takie klimaty, gdzie deszcz, mgła, opary. Dlatego są, pojawiają się w tych pracach jakieś mgiełki.
Punktem kulminacyjnym katolickiego otwarcia sezonu była msza motocyklowa w klasztorze Kamedułów w Bieniszewie. trzeciego maja zazwyczaj cicha pustelnia ojców Kamedułów w Bieniszewie przeżyła prawdziwe oblężenie ryczących maszyn. Właściciele przyznają, że każdy, kto choć raz spróbuje jazdy motocyklem, nie będzie mógł się bez niej obyć.
Motor po to kupiłem, żeby nie jeździć szybciej niż samochodem, tylko z motoru więcej człowiek dostrzega i widzi dookoła coś, co się dzieje. Naprawdę.
Jest nie, to nie do opisania. Każdy musiał wsiąść, przejechać się, wtedy zobaczy, co to, o co chodzi w tym wszystkim.
W Bieniszewie wszystkie motocykle zostały poświęcone. Mszę świętą uświetnił koniński chór gospel.